Dziś jest dzień wylotu. Jestem na maksa jeszcze zaspany, tylko tak wstaliśmy i śmigamy do sklepu. Bo dlaczego? Także jeszcze sprzedamy na sam koniec przed wylotem ostatnią lodówkę, co tam mamy. No dobra, nikogo nie ma. Także nie jesteśmy spóźnieni, jak myślałem. Wejdźmy do środeczka. No dobra. Almost empty, eh? No dobra, a najlepsze jest to, że człowiek, który przyjechał po lodówkę kupić, jak już zapakował, zabrał, mówi, wiecie co? Ja tu też prowadziłem biznes. Te miejsce nie jest za bardzo dobre. Ja zamknąłem swój biznes tutaj po miesiącu, się przeniosłem tam w taką drugą stronę tego miasta. Jest zdecydowanie dużo łatwiej się prowadzi biznes. Tutaj w tym osiedlu to nie było dobry pomysł. <laughs> Się tylko śmiejemy, mówimy, no to jesteś bardzo sprytny. Szybko to rozgryzłeś. No i dobra, jesteśmy w kawiarni. Nazywa się Monster Roaster. Tak to mniej więcej się przedstawia. Jeden dzień zgubiliśmy, myśleliśmy, że wczoraj lecimy, także już wszystko jest popakowane, czeka tylko na wylot. Także dzisiaj do godziny czekamy. Mamy już tyle pieczątek na tej kartce, a tu tak nie widać. Mamy już tyle pieczątek, że już są dwie darmówki. Good. Tak. O, no, czuć te etiopskie słońce. Ach. Dobra. Ale już jest godzina 11. Za 5 godzin musimy śmigać na lotnisko, także dzisiaj w nocy będziemy w Bangkoku. Przygotowani już bez kurteczek, bez... Are you exciting?
Me?
Yeah.
I'm very nervous.
Very nervous.
It's always happening when I go to the airport.
Why?
Till I made check in, till I finish, I never gonna be feel free.
Yeah.
Yeah, it's this nervous is smashing me so much, so I don't even feel any excited. <laughs> Well, we have to buy the ticket to buy the ticket. I have, yeah, whatever.
Metro, taxi, tuk-tuk, train.
Yes, this application what I download is how to check in gonna be going good.
Yeah.
It means I have to check in the
<laughs>
SIM card. I check. I don't even remember where is the SIM card. I don't know.
Okay.
I remember I put somewhere, but I don't know where it is.
<laughs> No ja to jestem bardziej podjarany, ale jest też w głowie takie, czy wszystko wziąłem, czy paszport spakowałem, czy karta jest wzięta ze sobą, czy drzwi są zamknięte.
Leć. Dobra, udało nam się przebić przez bramki. They always stop your backpack, no?
Yeah, that's why I get paranoid.
<laughs>
This time I try to be not catch, so they catch me.
Nie.
I lost my
What you lost?
cosmetics. Oh my god.
Oh, no. Oh.
Two is the mask bag, and one is some kind of some another mask bag.
Yeah. <laughs>
<laughs> That one was good one <laughs> to buy new. Oh, for Bangkok, what are you gonna use? Yeah.
We go pick up anyway some gift what you already buy here, yeah? It's waiting. <laughs> So that's gonna make you more happy.
Yeah.
It's all yours?
Yeah. 70% discount.
요 삐아에서 요 클리오입니다. 쓰리컨셉아이즈 하나 있고요. 메이크업 포레버에서 하나 있고, 요거는 에스티로더 하나 있어요.
A jakby ktoś nie wiedział, to są po prostu zakupy zrobione przez internet. Rzeczy, które możesz kupić już na lotnisku i tylko odebrać je w punkcie odbioru. Także mamy godzinkę, idziemy na górę. Bo na górze mają lepsze siedzenia, jest dużo lepsza poczekalnia niż tutaj na dole. O, widzicie? Tutaj sobie usiądziemy, bo potrzebujemy mieć kontakt, żeby sobie telefony w międzyczasie ładować od razu. O.
Unbelievable, I didn't take this trackpad.
A.
My god, this bag. Charge for the laptop also. I don't know.
To jest... <laughs>
I think so. I have to change my... Oh my god.
O, czyli nie mam ładowarki do laptopa. Nie? Showing what you buy.
I'm not in the mood.
<laughs> Really? So...
Oh, I can forget about this. Just exactly one bag and it's all charger.
<laughs>
Oh, for me, it's very difficult to buy the sandal.
Sandałki sobie Lucy kupiła na Tajlandię.
Oh,
Good?
this is the biggest size what they said in Korea. 40. Leather.
Nie.
I like.
No. <laughs> A.
<laughs> I like it.
Oh, so good I buy.
No.
I never heard about this brand.
Okay.
But compared to the price, they're selling very pretty, pretty big.
Cheap.
How much was it? $100. Oh, not bad.
Oh.
Oh my. Oh.
<laughs> Ah, pretty one. Good, you buy green one.
Yeah. They put the sriracha inside.
Aha.
Not that bad. It's okay.
It's okay. Jeszcze nie dolecieliśmy do Bangkoku. Lucy chciała sobie żelków pojeść. I co się stało? Ta plomba wyleciała razem z żelkami. Odłamała jej się. Na szczęście ząb jej nie boli, nie odczuwa, nie jest to aż tak groźne. Ale czeka nas chyba wizyta w Bangkoku. Trzeba załatać to.
You really have to recording now?
Witamy w Bangkoku. Pierwsze wrażenia, wilgotność okropna. Wyszliśmy tylko z budynku, z lotniska, od razu wszystko się klei do ciała. Strasznie wilgotno, ale nic poza tym. Dzisiaj zrobiliśmy taki pełny check-in, tak? Bo wczoraj nie było nikogo na recepcji. Recepcja jest dziś zamykana o godzinie 5 tutaj w budynku i od godziny 5 już praktycznie nie wejdziesz. A dlaczego nie wejdziesz? Bo nie ma tu żadnych kluczy i nie ma żadnych kart. Wszystko jest na skan twojej twarzy. Więc wczoraj nie mogliśmy tego zrobić. Przyszedł tylko chłopak, który nas odebrał, wpuścił do mieszkania i już z tego mieszkania nie mogliśmy wyjść czy coś. Tylko powiedział, że jak chcemy zrobić jakieś zakupy, to zróbmy teraz, podejdziemy do sklepu, zrobimy jakieś zakupy i sobie wejdziecie do mieszkania i do jutra musicie poczekać do rana, aż otworzą biuro na dole, sprawdzimy wasze dokumenty i zeskanujemy twarz. Więc dzisiaj już to zrobiliśmy. Śmiesznie to jest, tak działa, z drugiej strony jest to takie no super już zaawansowane technologicznie. Czy to bezpieczne, czy niebezpieczne, nie wiem sam jak mam na to myśleć. I taka to przygoda poranna, także zrobiliśmy check-in, wszystko, a teraz wam pokażę mniej więcej szybko, jak wygląda te mieszkanko. Moja kochana Lucy właśnie się maluje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> To z wejścia tak, tu mamy kuchnię, kuchnia zamykana na takie drzwi. Przezroczyste, nie wiem dlaczego, po co, ale tak jest. Pralka, mikrofala, jak widzimy, nówki, sztuki, jeszcze naklejki są. Kuchenka, lodówka, czajnik. Na lewo mamy łazienkę.
Taki salonik, kanapa, telewizorek. Nie wiem, co tam działa, nawet go nie włączaliśmy. I taki widok mamy. Zobaczcie, no koloseum. <laughs> Nie ma to tamto. Jeszcze na razie nic nie wiemy, bo cały czas siedzieliśmy w pokoju. Tak jak mówię, nie mogliśmy wyjść, pochodzić. I tutaj to taki, o, sypialnia, tak? Łóżko, szafa. Tutaj przejście do łazienki naokoło i taki balkonik mamy. A to możemy sobie wejść tutaj. O, jest wilgotno tak strasznie. Trzeba będzie się przyzwyczaić. Tak to wygląda. Tam musimy pójść zobaczyć, jak wygląda ten basen. Zaraz wejdziemy się, przejdziemy zobaczyć. Tutaj budują następny budynek. No ogromny budynek, nie ma co tam to. No i takie to mieszkanko. Myślę, że fajne, przestronne, wszystko ładnie. Tutaj recepcja, te hole, to wszystko pięknie jest zrobione. Potem też wam pokażę. Pachnie, wszystko jest zadbane, światła, to trzeba przyznać, że naprawdę jest to fajnie zrobione i mieszkanko też. I teraz do ceny. Jeśli chodzi o cenę, to kosztowało nas 950 euro za miesiąc czasu na dwie osoby, więc czy to jest drogo, czy to jest tanio, to już chyba wiecie, no w Warszawie, żeby tak wynająć, to też będzie tak kosztować. My jak byliśmy w Warszawie rok temu, tak, rok czy to już 2 lata temu i wynajmowaliśmy mieszkanie na Marszałkowskiej na 2 tygodnie, to kosztowało nas 550 euro. W Saigonie te mieszkanie też nas kosztowało 550 euro za 2 tygodnie, czyli w Saigonie było nawet droższe mieszkanie niż te. To jest w ogóle przesada, bo jakościowo było daleko od tego. No co mogę powiedzieć, czy to jest drogo, czy to nie jest drogo? No to zależy jak dla kogo, no jak na to patrzeć. Ja jako osoba, która już jest prawie 40 lat na karku, no 950 euro za miesiąc jako turysta, bo to też nie ma na to patrzeć, że mieszkanie, że siedzisz tu, wynajmujesz z jakiegoś biura, wiesz, gdzieś tam na osiedla. No oczywiście, że będzie tanie, możesz tu znaleźć i za 300 euro miesięcznie, ale ja chcę to podejść pod tym względem na osobę, która sobie weszła tam na Airbnb czy Booking, zaczęła szukać i nie wiedziała nic. Jako osoba taka, wiesz, typowy turysta, jestem pierwszy raz w Tajlandii, pierwszy raz w Bangkoku, nigdy tu nie byłem, w ogóle nie wiem, jak tu co działa i tak chciałem sobie sprawdzić, ile mniej więcej będzie kosztować. Nie wydaje mi się, że to jest dużo. Myślę, że to jest normalna cena za takie mieszkanie w dzisiejszych czasach. Jeśli po prostu jako turysta przyjeżdżasz i chcesz sobie wynająć na miesiąc, no 950 euro na miesiąc to nie jest tak dużo, to wychodzi ile? 300 euro?
No 250 euro za tydzień, za dwie osoby. No to czy to jest tak dużo? Nie jest tak dużo, no nie oszukujmy się, to nie jest jak na host, to nie jest tak dużo. Hostele czasami tyle kosztują w ogóle. Ja myślę, że spoko. Ja wiem, że dużo ludzi może powiedzieć, że o, bo to Tajlandia, tanio będzie, możesz się znaleźć tanio. Spoko, mogę się znaleźć, ale znalazłem takie, bo takie sobie chciałem. Mamy już trochę lat na karku, mamy też jakieś swoje wymagania, żeby sobie przyjechać na miesiąc, odpocząć psychicznie, żeby poskładać sobie myśli. <laughs> Happy?
I feel weird when I'm wearing some bag like this.
Really?
I never wear it.
No, I wanna <laughs> say you never win.
Yeah.
So it's time.
No, I feel like it's the time to refreshing and changing. And this bag also, I always wanna buy some classic, simple, but try something new and gonna be inspire me something in somehow.
Yeah. Yeah. Yes. With new hairstyle. You look.
This hairstyle, I always doing this. But anyway, thank you.
<laughs> Dobra, to tyle, taki początek, powitanko, witamy w Bangkoku, lecimy. Dobra, przyjechaliśmy na górę, chcieliśmy zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, nie, bo nie mogę tak nagrywać, bo tu jest siłownia, ćwiczą ludzie, są też dziewczyny, które muszę unikać, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy loże, żeby można było sobie przyjść. Tutaj mamy widoczek. Wow. I don't think so.
Oh my god, this is so weird. Oh,
Oh, what a swimming pool they have. Aha, tu sobie można tak posiedzieć, tak, na takie krzesełka. A, they steal our idea with the fake flower. <laughs> No, gonna be in the night, good view, no.
nice.
No zobaczcie, no widok jest niezły. Nie ma to tamto, fajnie to wygląda.
Wow, but for me, I having the hate phobia.
Yeah, I don't have and I feel weird. <laughs> Oh, it's also good.
That's why they writing. If you're gonna wash your foot here, you're gonna pay the.
To 5000 kary za mycie nóg w basenie. Dobra, idziemy dalej, zobaczmy, jak to dalej wygląda. Aha, tu są windy.
Wow.
No wygląda nieźle, look nice, no, come on.
Wow.
We can come start coming to gym.
I don't know how to use it.
<laughs> It's no problem.
<laughs> Oh, there's another pool.
Dobra, idziemy jeszcze na górę. Zobaczmy, co jeszcze tu mają. O, zaraz ja wam pokażę, ale widok.
Wow. Oh.
Tu w nocy będzie też kozacki widok.
Oh my god, you can see.
O, no i tu mamy taki basenik.
Oh my god. <laughs>
Oh, how you like? You can swim here?
Amazing.
Oh yeah, ah, we cannot go. Only you can swim there. Tam to już tylko możemy sobie popływać. Trzeba wejść. No i mamy, o, taki to basen z takim widokiem.
I think so. Over there is the city center. You see the shiny pagoda. So it's good to swim.
Nie.
Wow, every day. Yeah, the swimming pool was the reason why we want to took this place.
Nie.
Yeah. It's worth it.
Oh, in the night gonna be also nice, you know? If it's all light, yeah.
We can swimming in the night?
No? Or it's closed. We're gonna see.
How iconic.
Look at that. Did you see that? Oh my god, this look incredible. Tam mamy jeszcze taras, sobie można iść. Naprawdę, chyba nie widziałem nigdy wieżowców tylu. Nie wiem, czy to na kamerze tak widać. W jednym miejscu. To jest po prostu niewiarygodne, jak to w ogóle wygląda. Bangkok, no. Jest to ogromne miasto, a jeszcze nic nie widziałem. Dobra, oprowadzimy. To będzie taki filmik z oprowadzenia, jak wygląda lokum na kolejny miesiąc. A, tutaj mają taki tarasik na widok z drugiej strony. O, oh my god.
Oh my, unbelievable.
I never see so many buildings in my life in one place. Oh my god.
You don't think so? It looks like SimCity? Like you want to just...
Totally.
Uh-huh.
Come on. I was thinking Seoul is big, but oh.
You also didn't go to this the skyscraper part of the Seoul, maybe that's why. But anyway.
Anyway, look at that.
<laughs>
I don't know if something can beat this. Maybe Hong Kong or Shanghai, I don't know.
Maybe Shanghai.
But this is stunning. Oh my goodness.
This pagoda is so, so shiny. Wow, so hot. It's totally place for the people who working with the computer.
Oh. Oh yeah.
Perfect place.
Perfect place if you wanna work.
Yeah, they have so many nice seats. You can sometimes sit outside, inside.
Yeah, so now you can ask yourself if 950 euro per month a lot or not for place like this.
Look at this view <laughs> and swimming pool.
<laughs> Yeah. If you compare prices in other town, like if you compare Seoul for 950, what we can get?
You think so you can 950?
Yeah.
950 is some just small studio where we will stay.
Or in Rome, what we can take in Rome for 1 month for 950? Come on.
Gonna be some, what was that? This Pakistan.
Hostel.
Yeah, house.
Yeah, hostel from Pakistan, <laughs> you know.
Yes. Oh my god, do you remember the place in Lisbon? That one was called similar, I think so.
Yeah. And was, oh my god.
Yes.
No spójrzcie na to. Ania, <laughs> I already say annyeonghaseyo.
<laughs> Wanna go to the terrace?
Oh yeah.
And we're just coming from there. There's some kind of terrace with the view also. <sighs> Oh, so here we gonna come in the night.
Whoa. Yeah.
Oh my god. It's gonna take one day <laughs> here in just this building.
Yeah.
And remember how was downstairs was looking, no?
Oh, this downstairs was looks so nice. Yes.
Yeah, and here we have metro station, no, or train station, I don't know.
Yeah.
So we are not that far. And here also we have very, I think so, big night market.
Oh, there is another swimming pool. Get it?
We also can go, yeah.
Oh, wow, look at this.
O, mamy następny basen tutaj. Czekaj, musimy zobaczyć, jak dojść. Aha, tu jest przejście.
Huh.
A, mamy jeszcze jeden basenik tutaj, to wiecie, nie ma to tamto. <laughs> Oh my god, I'm so excited.
So funny, I know some people cannot believe about this, but price in Korea is insane and I couldn't handle this.
Nie.
And it's also take more time than I was thinking to clean this all this local.
Yeah, it is.
We need to stay somewhere, but we decided to choosing the Bangkok. At least they're cheaper than Korea. It'd be nice to go sauna.
Yeah, it is, because if we stay in our town, we are practically gonna spend the same money, but if we stay here with the tickets, so at least we can see some Bangkok, Thailand, yeah.
It is, it is. Wow. Oh.
Ah, they also gonna destroy this and build another building.
Oh. Yeah, this whole area gonna visit.
Maybe, or not necessarily. Także mamy co tu robić, a musimy sobie wybrać, w którym basenie będziemy pływać. A, zobaczcie tu, tu już jest totalny inny basenik.
Oh.
Tutaj za bardzo nie chcę nagrywać. No co? So we choose good place, no? <laughs>
Yeah, on the beginning, we was really trying to go to budget way, but I remind myself about experience in Saigon, and it's not worth it to just try to saving money.
Nie. Nie. Nie.
Anyway, we can saving money from how we eat.
Nie.
If we're gonna eat the local food, we can save some money. I always having this experience. More I try to save the money, money run away in any kind of way.
Nie.
Somebody steal this, I lost. I don't know. It's some,
I get sick, I have to buy something new.
yeah, this piss me off double.
Nie.
Just sometimes it's better not try that much.
Yeah. Better sometimes spend little bit more money, but you gonna realize it was not that much money, but the way of the how you spend this time was huge different.
Yes.
Yeah? It was a very big gap.
Yeah, another great experience gonna be give you some, how to say, vitamin for the soul, so you can later doing something more productive and more better way.
Yeah. Yeah.
And anyway, this 1 month after this Vietnam was so intense for us.
That's true. Yeah.
I personally really smashed. Was need a time to little relax.
With the view like this, I think so gonna give you relax to swimming.
<laughs> You see the bridge?
No. Yeah, the river.
Still some of them left next to the big building. Ah, the city.
Yeah, the view make job, swimming pool make job, everything look even better than I imagine. I was little afraid, maybe it's some kind of cheating, not necessarily gonna be the same like they show on the photo.
Yeah, also this host didn't send a message also.
Yeah, with the host was also not that easy contact, but we are here after scanning face. <laughs> It start be okay. No dobra. Idźmy na dół, zobaczymy, co jest na dole. Dobra, a teraz zjechaliśmy na dół i pokażę wam, jak wygląda dół, recepcja. No.
So comfy.
Miejsce do pracy. Wszyscy, co pracują z domu.
Only one problem is too strong perfume.
Yeah, it's very strong fragrance.
No. Mm-hmm.
Like some kind of they spreading perfume. But
Yeah. Oh, I know the smell.
let's go here then. Idziemy. Zwiedzamy nasz budynek. I teraz najlepsze jest w tym to, że jak tutaj szedłem, to tutaj miałem swoje odbicie, jak widzicie, sobie patrzę i potem tutaj patrzę i zacząłem się bać, gdzie jest moje odbicie w lustrze? <laughs> A tutaj w ogóle lustra nie było, wiecie. Miejsca do pracy, można posiedzieć, jakieś widzicie, spotkania sobie można, takie loże ma, tu dziewczyna sobie pracuje, można siadać. Tutaj też, to wszystko jest do naszego użytku. Tutaj pracują jakieś dziewczyny. Full of place for work, eh?
Mm-hmm. They crave for this kind of people.
Yeah. I'm very happy we come here. <laughs> We choose this place. I'm more happy because in Saigon we pay the same money, even more, sit down here.
No? Mm-hmm.
Dobra, to tyle. Jak widać, mają w budynku całkiem dużo rzeczy.
To go
A teraz co? Idziemy gdzieś.
You want to take a look about this garden?
Not today, not everything.
Okay.
O, tutaj schodzimy na dół.
What? What? Not today.
<laughs> Okay, let's go today. <laughs> Wow.
Oh.
A tu ma walk in the...
Now you can
Aha, a to już nasze te budynki.
There is also some seat. Sanctuary Pavilion.
Here they can see.
<laughs>
Można i tutaj sobie przyjść, posiedzieć i zjeść. Tak to wygląda. No ja taki to budyneczek. No myślę, że nie ma źle. No, or there also. You see, tam mamy strefę taką, ogród, ławki i tak dalej, też do pracy. No,
Nice.
Nice place. Okay, because I slowly start hungry. No i sami sobie teraz znowu powtórzę to jeszcze raz. Odpowiedzcie sobie sami, czy 950 euro za miesiąc za dwie osoby w takim miejscu to dużo. W Bangkoku.
This is the name of building.
To jest nazwa Life Asograme. Tak to wygląda. No a teraz lecimy coś jeść.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really.